Hej, witam w następnym odcineczku. Robi się już szarówka, ale postanowiłem, że nagram wam jeszcze odcineczek, póki to zmontuję. Chodzi dokładnie o montaż podświetlanej gałki biegów. Tak będzie ta gałeczka wyglądać. Podświetlana na kolor czerwony. Idą dwa przewody, plus, minus. Tu jest ten plastik cały. Jak te prze- przewody poprowadzić? Otóż tutaj są dwa kanały. Trzeba sobie przewiercić. Eee, nie wiem, czy widać, ale chodzi mi o to, żeby tutaj środkiem nie przeprowadzać przewodów, ponieważ tutaj, ponieważ tutaj wkłada się ten plastik i jak podnosimy wsteczny, później opuszczamy, by tu non-stop te przewody wadziły, by się wycierały i zresztą ciężko by było wrzucić wsteczny bieg, podnieść i w końcu by się te przewody przetarły i nie byłoby prądu. Dlatego tak. Wiercimy sobie <clears throat> otworek tutaj z jednej strony, drugi otworek z drugiej strony. Akurat tutaj te otworki wywierciłem wiertłem trójką. No i tutaj trzeba przewód poprowadzić po samej ściance i tutaj sobie pociągnąć, żeby wyszedł. E, żeby poprowadzić po samej ściance, przewód gdzieś dotąd dochodzi, musicie sobie wiertłem dowiercić dalej, tylko wiertłem cienkim. Nie możecie wiercić wiertłem grubym, ponieważ możecie, może wam ten plastik tutaj pęknąć i, i wtedy będzie lipa, bo będzie zniszczone. Tak samo w środku nie możecie naruszyć e, nic, połamać ani nic, ponieważ będzie wam wadzić i tak samo nie będzie można wrzucać e, biegu wstecznego. Więc wiercimy sobie po samej ściance kanał wiertłem, wiertłem dwa i pół, takim cieniutkim.
Zobaczycie, że wiertło Wam doszło dotąd. No to koniec. Dalej nie potrzeba wiercić. Później sobie przepuścicie ten przewodzik. Zobaczycie, prawda, tutaj to pensetą czy czymś, czy igłą sobie podwadzić i później pensetą złapać i wyciągnąć. <clears throat> Z tej strony robimy tak samo. No i później mamy te dwa przewody, wiadomo, czerwony do plusa i tu akurat jest niebieski przewód, no to do, do masy. Demontujemy sobie <clears throat> tutaj te pokrętła nawiewu. Możecie też gdzie indziej podłączyć, nie musicie akurat tutaj. Ja akurat mam tu <clears throat> rozebrane, tak jak widzicie to. Tutaj jest sprawne żaróweczka, to znaczy te gniazdo jest sprawne, ale tu niestety przy wkładaniu żarówki to gniazdo wpadło mi do środka razem z przewodami i niestety nie miałem możliwości już tego gniazda wyciągnąć, a przewody udało mi się złapać pensetą. Oczywiście musiałem tutaj rozwiercić to, żeby się jakoś dostać, i szukałem pensetą i udało mi się te dwa przewody plus i minus troszkę wyciągnąć. No i przylutowałem sobie yy, takie gniazdo na takich przewodach długich. To gniazdo jest akurat fajne, bo te króciutkie takie gniazda gdzieś dotąd są, to nie bardzo, bo nie ma gdzie tu przylutować, to się odrywa. Te są bardzo fajne, bo są długie przewody i możecie sobie ładnie zarobić końcówki, przylutować, czy taśmą izolacyjną tak e, zabezpieczyć, zaizolować. Więc w ten sposób ja to zrobiłem. Oczywiście e, światełka, te żaróweczki mi działają. Zaraz Wam pokażę. Wszystko tu świeci. I tak samo tutaj to podświetlenie zapalniczki, jak Wam mówiłem, też zrobiłem i też to świeci. E, Tutaj ten żółty przewód to właśnie poprowadziłem od zapalniczki. No i podłączyłem się tutaj pod plus do tej żaróweczki. I teraz jak będę podłączał tą gałkę, tak samo sobie tutaj podłączę do plusa czerwony przewód, no i <clears throat> tutaj do minusa, czy tutaj sobie yy, wepnę yy, pod minus może i zaizoluję. No i będzie to świecić. Zaraz Wam pokażę, yy, jak to zmontuję, jak to będzie wyglądać. Zanim te przewody sobie pociągniecie tutaj i podłączycie, no to najpierw musicie je sobie tutaj przepuścić przez mieszek, dopiero później podłączamy. Tutaj tak samo musimy te przewody tak ułożyć, że jak będziemy wkładać, żeby nie weszły nam w ten otwór, tylko one mają iść tutaj bokiem. No i tu wkładamy. I tak, tu jest taki otworek, no to przykręcamy na... Tam jest taka śrubeczka mała. Mamy taki kluczyk w zestawie razem z gałką biegów. No i dokręcamy, żeby to było. Dobra. Teraz pora założyć mieszek. Przewody przez mieszek przeciągnięte. Ja sobie tutaj taśmą przykleiłem, żeby się nie ruszały. No i tak, i teraz wystarczy je przeciągnąć tutaj i podłączyć. Oczywiście jeszcze tutaj ściągniemy sobie opaską mieszek. Mam już wszystko zmontowane, więc pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj sobie wziąłem pod minus, podłączyłem ten niebieski przewodzik. No i tutaj, tak jak Wam mówiłem, yy, czerwony ten cienki przewodzik podpiąłem sobie tutaj i zaizolowałem yy, pod, pod plus do tej żaróweczki. Tak to tu wygląda. Robię to przy włączonym wstecznym biegu, ponieważ wsteczny najdalej się wysuwa. Musi być duży zapas przewodów, żeby nie ciągnęło. Wszystko mamy zmontowane. Oczywiście to trzeba sobie teraz ładnie uporządkować. Przewody są tak poprowadzone, że nic tu nie wadzi.
Wrzuciłem oczywiście oryginalną sprężynkę. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. No i wsteczny podnosimy. Też wszystko ładnie chodzi. Nic tu nie wadzi. Ja to teraz wszystko tu wrzucę i pokażę Wam efekt końcowy, jak prezentuje się, jak to wszystko ładnie się. Mam wszystko zmontowane. Zapalimy lampę, żeby było lepiej widać. Więc tak, wszystko zmontowane jest. Tak się prezentuje gałka. I też wszystkie biegi ładnie wchodzą. Nic nie przeszkadza. Wsteczny tak samo, wszystko jest ładnie. No i teraz prezentacja najważniejsza. Jak to wygląda. Zgasimy lampę, jak to wygląda, jeśli zapalimy. Tak wygląda podświetlenie. No i tutaj świeci się ta zapalniczka, co wam pokazywałem. Fajnie. W nocy się jedzie, no to ładnie to wygląda. Jeśli odcineczek się podobał, no to oczywiście zachęcam do zostawienia lajków, pisania komentarzy. Subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek, aby być oczywiście na bieżąco z nowymi filmikami. No i do zobaczenia. Do zobaczenia w następnych filmikach, w następnych odcineczkach. Trzymajcie się. Hej!